Witamy w kolejnym dniu z podróży rowerowej. Jest osiemnastego lipca. Rozpoczynamy trzynasty dzień naszej wyprawy rowerowej dookoła Polski. No i jesteśmy właśnie w Białymstoku, w hostelu. Dzisiaj spaliśmy w takim pokoju. Tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze jest trochę bałagan, bo się akurat pakujemy. I za chwilę stąd wyruszamy. No i pięć łóżek. Myśmy spali tutaj tylko w dwójkę, więc tylko dwa łóżka były zaścielone. Natomiast wszystkie łóżka wykorzystaliśmy, bo na tych pozostałych trzech były nasze rzeczy i wszystko było rozwalone. Tu w sumie jest dziesięć gniazdek, z tego wykorzystałem, wykorzystaliśmy właściwie dziewięć. Wszystkie, wszystkie gniazdka pracowały przez całą noc. Miałem tyle tej elektroniki do podłączenia. No jest to teraz naładowany w stu procentach. Pranie udało nam się wczoraj zrobić. Yy, tak jak wspominałem, nie było możliwości, żeby zrobić tutaj w hostelu. Natomiast znaleźliśmy pralnię samoobsługową i zrobiliśmy w takiej pralni normalnej. I teraz jesteśmy wyprani, wykąpani, namatowani, za- zadowoleni, najedzeni.
Zadowoleni, najedzeni.
Znaczy ja jeszcze nie jadłem w sumie, tylko jadłem owsiankę dzisiaj, no ale dobra. No i co? Zbliża się godzina dziesiąta, więc czas wymeldowania. Ja się mogę dzisiaj wyspać, kurczę, to ósmej, więc sobie pospałem. No i za chwilę stąd y, spadamy i jedziemy dzisiaj w stronę Augustowa. I plan jest taki, żeby spędzić noc nad jeziorem w Augustowie. No i tyle, jest godzina dziesiąta, więc to jedziemy tam bez problemu na jakieś godziny wieczorne, a potem wieczorem sobie usiądziemy, na spokojnie pomyślimy, co robimy dalej. Jak pojedziemy przez Mazury. Nie mamy jeszcze pomysłu, mniej więcej chcemy tak przejechać przez środek, żeby odwiedzić dużo jeziorek. To będzie jutro, dzisiaj jedziemy w stronę Augustowa. A tu jeszcze wam pokażę, jaki mamy widok z okna z tego, <clears throat> z tego hostelu. Proszę bardzo, jesteśmy w samym centrum Białegostoku. I no i tutaj jest takie skrzyżowanie. Cała miejscówka całkiem spoko. Za nocleg zapłaciliśmy po pięćdziesiąt złotych od osoby. Dodatkowo jeszcze trzeba było zapłacić za pranie, więc trochę nas to wyszło tutaj. Trochę zaszaleliśmy w tym Białymstoku. Ale no trudno. Tak to czasem bywa. No i cóż, teraz powoli będziemy opuszczać już wschodnią część Polski. Będziemy się kierować, właściwie od jutra będziemy już się kierować na zachód. I tych większych miast po drodze będzie coraz więcej, no bo już dzisiaj będziemy w Augustowie, jutro prawdopodobnie w Suwałkach, miastach na Mazurach, w Giżycku pewnie, w Ełku, w Elblągu, potem Gdańsk i całe Trójmiasto, potem miasta wzdłuż morza, więc tak naprawdę kończymy taki etap, w którym jedziemy tylko przez wioski, gdzie nic nie ma, bo tak naprawdę ten cały Białystok to jest największe miasto od, od, od czasów, jak byliśmy w Katowicach. A teraz tych większych miast będzie więcej, więc też będzie więcej możliwości, żeby robić pranie, żeby gdzieś tam się przenocować. Może uda nam się skorzystać z warm shower, bo jeszcze z tego nie korzystaliśmy na przykład podczas tej wyprawy. Jest dużo możliwości. Zbieramy się i wyruszamy dzisiaj w traskę w stronę Augustowa. Zobaczymy, co dziś nam trasa przyniesie. Pogoda jest świetna, jest chyba, nie wiem, dwadzieścia osiem stopni, słonecznie, nie ma chmury na niebie, więc jest idealny dzionek na rowerek. Jeszcze przed wyjazdem do Bia- z Białegostoku postanowiliśmy wpaść na jedno ważne miejsce w <laughs> Białymstoku, które już wcześniej mówiliśmy, że trzeba odwiedzić.
Tak.
No i odwiedziliśmy, proszę bardzo. Wielki Zenon. Zenon Martyniuk, <laughs> król disco polo. Największa atrakcja turystyczna w Białymstoku, a przynajmniej z Białymstokiem tylko to mi się kojarzy.
No okej, no.
<laughs> Jak to powiedział Adam przed chwilą, walić jakieś żubry na Podlasiu.
<laughs>
Najważniejszy jest Zenek w Białymstoku, żeby odwiedzić.
No. Są sprawy ważne i ważniejsze.
<laughs> Dokładnie. Tak już na poważnie, no to fajny, fajny taki mural, fajny. Taki kolorowy, taki z gitarą stoi. Fajnie, fajnie.
Wiem, loko.
A tam powiedział, że też taki zrobi na chałupie.
Tak, ale swój.
<laughs> Swój, no.
<laughs> Jadę se na kole przez te zajebiste pole.
Jesteśmy już w połowie drogi właściwie, jeszcze mamy pięćdziesiąt jeden kilometrów do Augustowa. Jesteśmy na prawdziwych polskich wsiach, znowu zresztą jak codziennie. Tutaj przed nami pole i tam chodzą dosłownie cztery bociany, jak nie więcej. Super to wygląda, chociaż tutaj na aparacie ich nie będzie tak fajnie widać. A jakbym podszedł bliżej, to od razu uciekną. A tutaj z drugiej strony krowy. No po prostu fajny klimacik. Fajnie, fajnie to wszystko wygląda. A co to za sterydy?
Drożdżówka z rabarbarem. Nielegalny doping podczas wypraw. To codzienność.
Ja mam takie wrażenie, że podczas tej wyprawy jeszcze przybierzemy na wadze.
Ja nie mam takiego wrażenia, ja to wiem. <laughs> Serio.
With a piece in my hand and bloodshot eyes, I walked to the water for a last goodbye. He begged so much, it clouded my mind. One thing's clear, the man's gotta die. Man makes right, so he said when he held all the keys over our head. I lived in that grip, but now he'll learn at the end with the tables turned. Lord, forgive me. Take me on down the river where the guilt can't find a red-handed sinner. On where the grave.
Dobrze, przejechaliśmy już sześćdziesiąt trzy kilometry. Do Augustowa zostaje nam jeszcze trzydzieści siedem. Teraz króciutka przerwa na przystanku na wsi. Na przystanku P K S tutaj się zatrzymaliśmy w cieniu. Jest dzisiaj trzydzieści stopni na słońcu, więc jest taki, no jest upał po prostu. Jutro ma być tak samo, co nas cieszy, bo jutro będziemy jechać przez miejsca, gdzie będzie dużo jezior. Fajnie, jak będzie ciepło, to będziemy wskakiwać sobie do wody i, i będzie przyjemnie. Za chwilę wjedziemy na teren Biebrzańskiego Parku Narodowego i będziemy jechać wzdłuż rzeki, z tego co widziałem na mapie. Więc będzie dosyć fajna taka trasa, ciekawa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i w ogóle w tej miejscowości, w której teraz jesteśmy, to znowu witamy się z szlakiem greenvelo.
Opuściliśmy go wczoraj rano w tym, w tej miejscowości Nurzec, w której spaliśmy. Pojechaliśmy po swojemu do Białegostoku. Teraz z Białegostoku jedziemy tutaj na Augustów i tutaj znowu w tej wiosce trzydzieści siedem kilometrów przed Augustowem wjeżdżamy na greenvelo. Już tym greenvelo będziemy jechać do Augustowa. Nie jechaliśmy całości z Białegostoku do Augustowa greenvelo, bo ten szlak znowu idzie naokoło. Myśmy pojechali tak, a greenvelo idzie tak. Więc tak jak myśmy pojechali, będzie po prostu szybciej. Tym bardziej, że wjechaliśmy o dwunastej właściwie z Białegostoku dopiero, więc byśmy się nie wyrobili, abyśmy pojechali tylko tym greenvelo. A i tak zrobimy w sumie sto kilometrów, więc dosyć to jest sporo. No i co, traska już jest teraz fajna, na początku tylko było słabo, bo jechaliśmy osiemnaście kilometrów drogą krajową, a potem jak już nie zjechaliśmy, to już fajnie. Teraz jechaliśmy przez takie wioski, same pola, łąki, krowy, bociany i, i fajnie się jechało.
Fajnie było.
I teraz znowu skakujemy na greenvelo, więc też się będzie fajnie jechać raczej. Chociaż zobaczymy, jaka będzie nawierzchnia. No i wjeżdżamy do Parku Narodowego, więc też pewnie będą ciekawe krajobrazy. I plan jest na dzisiaj taki, że chcemy spędzić nocleg na M O R, czyli na miejscu obsługi rowerzystów w Augustowie. W Augustowie jest właśnie taki, na mapie znaleźliśmy, jest taki M O R dosłownie nad jeziorem. I właśnie tam chcemy się rozbić, będziemy spali, będziemy spali nad jeziorem, przy tym miejscu obsługi rowerzystów, więc tam będzie stolik, będzie wiata. No cóż więcej do szczęścia potrzeba. A rano sobie skoczymy do jeziorka prosto z namiotu. No zobaczymy, jak tam będzie z ludźmi, bo to jest Augustów, a dziś jest sobota, więc i nad jeziorem, więc może być...
Chyba że będzie impreza.
Może być ciekawie. Mo-, może być impreza, może być dużo ludzi, a może być tak, a może być tak, że zamiast ludzi będzie dużo komarów.
Też tak.
Cieszysz się?
Też tak może być. Też tak może być.
Więc zobaczymy, co nas spotka. No nic, no to ruszamy teraz do Biebrzańskiego Parku Narodowego. Ciekawe, co tam uda nam się zobaczyć. Podobno tam są łosie.
Debiutant.
Aha.
Proszę.
<laughs> No tak, tu jest z nami de-, debiutant wyprawy rowerowej.
Debiutant.
Razy dwa.
Razy dwa.
Where the grave can't cry out, 'cause I done wrong. Down the river with a hand on a Colt and a finger on the trigger, and oh, before dawn they try to find me. So take me on down. Take me on down. Well, I sank that body by the riverbank, caught a boat south, took off like a hurricane. With spotlights, dogs, yeah, the whole nine yards, they're breathing down my neck and breathing hard. Two weeks in a wild chase across the highways, mountains, over seven states. Found a man at the harbor, said that he could take me across the ocean somewhere far away. Lord, forgive me. Take me on down the river where the kids can't find a red-handed sinner.
Where the grave can cry out, 'cause I done wrong. Down the river with a hand on a colt and a finger on the trigger, and long before dawn they try to find me. So take me on down. Take me on down. I never saw 'em coming on the boarding planks now, staring down a barrel at point blank range. I make for the water, jumping off the ledge, but not before I catch two to the chest. Now there's blood and water filling up my lungs, blood and water filling up my lungs. My heart is beating like a fading drum. Lord, forgive me, here I come. Take me all down the river where the guilt can't find a red-handed sinner. Oh, where the grave can't cry out. 'Cause I done wrong. Down the river with a hand on a colt and a finger on the trigger, and long before dawn they try to find me. So take me on down. Oh, take me on down. Oh, take me, just take me on down. Oh, take me on down.
Dojechaliśmy do Augustowa, przejechana już dzisiaj stówka. Pojechaliśmy tym Augustowie do Biedronki. Jutro jest niedziela, więc tym razem pomyśleliśmy o tym i zrobiliśmy zakupy na jutrzejszy cały dzień. Więc już nas niedziela nie zaskoczy tak jak tydzień temu, kiedy zapomnieliśmy w ogóle, że są sklepy zamknięte. I teraz jesteśmy na to przygotowani. No, zrobiliśmy zakupy, mamy wszystko co potrzebne do szczęścia i podjechaliśmy teraz na siłownię czy basen. Pisało na aplikacji, że jest otwarte i można wziąć prysznic. Okazało się, że jest zamknięte. Nie wykąpiemy się dzisiaj pod prysznicem, ale nic nie szkodzi. Jedziemy tutaj nad jezioro, nad jezioro Necko. Rozbijamy się na miejscu obsługi rowerzystów przy szlaku greenvelo nad jeziorem i wskakujemy do jeziora chyba i to będzie nasza dzisiejsza kąpiel.
Tak jest.
Minus jest taki, że jest tu strasznie dużo komarów. No ale trudno, tak to jest nad jeziorem. A to jest, Augustów jest miastem otoczonym, znaczy no może otoczonym, nie do końca otoczonym, ale jest tu wokół dużo wody. Tak generalnie. I dzisiaj na kolację mamy ucztę, ponieważ Adam wpadł na genialny pomysł, żeby sobie kupić Jednorazowego grilla, kupić kiełbasy i zrobić sobie po prostu grilla na, na kolację.
Niesamowite.
To jest genialny pomysł.
A dlaczego teraz dopiero? <laughs>
Proszę bardzo, tutaj zamontowany yy, grill, są kiełbaski. No, więc idziemy na miejsce, na ten cały mor. Skoczymy sobie do jeziorka, żeby przynajmniej, przynajmniej nie być takim spoconym po prostu i lepiącym się. A potem sobie robimy grilla, kiełbaska, rozbijamy namiocik, no i pójdziemy spać. Dobra, idziemy zobaczyć, jak to miejsce na, jak ten mor wygląda w ogóle tam. Dobrze, to jechaliśmy na ten mor. Tutaj jest miejsce obsługi rowerzystów, za tym, tam za tym drzewkiem. Jest normalna wiata, stoliki, wszystko tak jak zawsze. A tutaj z drugiej strony, proszę bardzo, jezioro, jezioro Necko, zachód słońca, przepiękna sprawa. Jest naprawdę, jest naprawdę tutaj przepięknie, nie? Miejsc... <clears throat> Miejscowa jest naprawdę kozacka, chyba jedna z lepszych podczas tej wyprawy. Minus jest taki, minus jest, <laughs> minus jest ogromny, minusem są komary. Jest ich tutaj trzy miliardy, naprawdę. Jeszcze się nie zdążyłem popsikać tym offem na komary i zaraz mnie zjedzą żywcem, muszę iść od razu się popsikać. Chociaż chciałem jeszcze skoczyć tutaj do wody, bo dzisiaj się nie kąpaliśmy na tej siłowni w końcu. I pierwsze co, to zaraz ubieram kąpielówki i chciałem skoczyć tutaj do jeziorka, choćby na chwilę, żeby się tak odświeżyć po prostu. To będzie super sprawa. Zaraz to będę robił. Ale ogólnie miejscówka jest naprawdę świetna. Bardzo mi się podoba. Tam trochę ludzi się kręci. W sumie jesteśmy blisko miasta, no bo w sumie tu jesteśmy, nie wiem, trzy kilometry od centrum Augustowa i dużo ludzi się będzie kręcić, bo jest sobota. No ale mi to jakoś bardzo nie przeszkadza. Najbardziej mi przeszkadzają tylko komary. Tylko i wyłącznie komary. A więc kąpiel w jeziorku Necko zaliczona. Było świetnie. Naprawdę bardzo fajnie było sobie popływać. Jak widać, teraz jest, mam ubraną taką chustę Polar. I nie dlatego, że jest zimno, bo nawet temperatura nie jest zła, ale jest tak dużo komarów, że po prostu nie da się, nie da się wysiedzieć. Poubierali, poubieraliśmy się, żeby po prostu nas tak nie, nie gryzły. No i w tej wodzie było o wiele lepiej niż na, niż na zewnątrz, bo w wodzie to komary nie gryzą, a na zewnątrz już tak.
To, to jest jakaś tragedia tutaj, naprawdę. E, no ale nic, no, takie jest życie nad jeziorkiem, no. Czego tu się można było spodziewać, jak nie komarów. Jeszcze tym bardziej, jak mamy takie lato dosyć deszczowe, więc tych komarów jest sporo. Teraz robimy sobie e, grilla. No, taki grill jedno, jednorazowy z Biedronki, kiełbaska śląska. To jest nasza obiadokolacja. A tutaj w tle jezioro, tam Augustów. Pięknie. Czego chcieć więcej?
Mistrzostwo świata, nie?
Jakby nie te komary, to to jest normalnie jak raj, no dosłownie raj, nie?
Raj. <laughs> To jest wszystko.
Jest tak pięknie. Jeszcze tutaj przed chwilą jechaliśmy, znaczy jak jechaliśmy tutaj w to miejsce, to byliśmy na takim punkcie widokowym i tak fajnie widać jezioro z, z góry jakby. I mega fajnie to się to wyglądało, zachód słońca był, zresztą nagrałem to. I naprawdę pięknie to się prezentuje. Naprawdę, jedna chyba z ładniejszych miejscówek będzie to spania.
No.
Takie to przy tej wyprawy myślę. Teraz zaczynamy taki etap jeziorek, czyli tutaj jesteśmy teraz w Augustowie. Jutro pojedziemy już na Suwałki i w Suwałkach polecimy na zachód w stronę Mazur. No a potem jak już dojdziemy nad morzem, to będziemy dziennie spali nad morzem. Więc e, fajnie, fajnie, bo będziemy sobie pływać w jeziorze, w morzu, potem będzie ciekawie, będziemy mieli ciekawe przerwy. No dzisiaj jak wskoczyłem po tym całym dniu jazdy na rowerze spocony, jeszcze komary mnie gryzły, ubrałem kąpielówki, skoczyłem do tej wody, to było chyba najlepsza rzecz, jaka mnie dzisiaj spotkała, naprawdę. Coś mega, mega przyjemnego, takiego naprawdę fajnego. Tak wskoczyć sobie do jeziorka na koniec dnia. No nic, my sobie robimy kolacyjkę, zjemy i rozkładamy namioty, idziemy do tych namiotów, bo z tymi komarami tutaj życie nie jest łatwe, więc lepiej już sobie wejść do tego namiotu i na spokojnie tam siedzieć, niż się tutaj z nimi męczyć. Dzisiaj przyjechaliśmy sto pięć kilometrów z Białegostoku do Augustowa, tutaj tak wyglądała trasa. Jechaliśmy dwadzieścia kilometrów drogą krajową, potem przez wsie, a potem w Biebrzańskim Parku Narodowym wjechaliśmy sobie na greenvelo, już jechaliśmy greenvelo tutaj do Augustowa. No i co, no super trasa. Bardzo fajnie wyglądał ten Biebrzański Park Narodowy przy tej rzece Biebrz i fajnie, fajnie tam się jechało. Taki fajny klimacik był. No, a teraz w tak, takich okolicznościach przyrody żegnam was dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym dniu z wyprawy. Adamowi się wczoraj zepsuła manetka.
Czarno to widzę, Maciej. <laughs>
No i spotkaliśmy całkiem przypadkowo pewnego rowerzystę. Teraz nie wiem czemu, ale się schował pod stołem.